Cześć! Dzisiaj przedstawię Wam, jak zrobić serek z jogurtu greckiego. Eee, on jest idealny na kanapki, ale my będziemy go używać później do dakos, czyli takiej sałatki greckiej w formie bułeczek z pomidorami i serkiem. Natomiast serek możemy normalnie używać czy na kanapki, czy do, yy, czy do po prostu nadziewania papryczek. A robi się go niezwykle prosto, natomiast musi minimum być dobę w lodówce. Potrzebne składniki to są dwa opakowania jogurtu greckiego. My mamy z Biedronki, sól, pieprz i tyle. Na początku musimy to po prostu wymieszać. Bierzemy dwa jogurty, wrzucamy do miski. Bardzo dobra jest ta szpatułka silikonowa, bo cały ten jogurt możemy wyskrobać. No i drugi jogurt. Miałem ten niepełny, bo już troszkę się zużyło, ale nie szkodzi. Dobra. Do dwóch jogurtów dodajemy soli, dosyć sporo. Taką mniej więcej łyżeczkę, dosyć pełną. Oraz trochę pieprzu. Tak? Czyli mamy taką sporą łyżeczkę soli i trochę pieprzu. I to mieszamy. Jak już mamy to wymieszane, to teraz to robimy tak. Bierzemy ręcznik, albo możemy gazę, tylko że gaza musi być bardzo e, z tymi nitkami, jak to się mówi.
Drobne oczka mieć?
No, e, gaza musi mieć bardzo drobne oczka, ale ja wolę tutaj ręcznik bawełniany. I teraz ja sobie wkładam do innej miski i całość tego wszystkiego przerzucam do ręcznika. Dobra. Kiedy już to mamy, to teraz robimy taką kulkę, taką sakiewkę. I trochę odciskamy z nadmiaru wody.
I teraz chodzi o to, żeby, że to włożymy do lodówki. Będzie sobie wisiało w powietrzu. Weźmiemy sobie, włożymy to do takiego pojemnika. Będzie sobie to wisiało w powietrzu i woda będzie skapywać na dół. I on minimum dobę musi być sobie w ten, ten, ten nasz jogurt w tej lodówce. Wtedy cała, cały nadmiar wody skapnie na dół. Możemy oczywiście wylać, żeby, tak nie, żeby nie dotykało tutaj tego spodu. I zrobi nam się kremowy serek. Mniej więc coś takiego jak Almette. Ja już mam taki patent, że po prostu biorę kopyść. Można widelec, można cokolwiek innego. A najpierw sobie zrobimy jeszcze inaczej. Najpierw sobie zwiążę to, będzie mi łatwiej. Taką dosyć sporą gumką. Raz. Mam to związane. Można to też ręcznie, yy, sznurkiem związać. I teraz biorę, przekładam raz oraz z drugiej strony drugi raz. Tak, żeby się trzymało. I hop tutaj. Ponieważ mam to za małe, to używam takich foremek do wykrawania ciastek, żeby to po prostu podnieść, nie? O, i teraz mamy, spójrzcie, widzicie? Nie dotyka nam dna i takie coś wstawiamy do lodówki. Zobaczymy się za ponad dobę. dobę. No i witamy w kolejnym dniu. Minęła doba, wyjmujemy nasz już ser. Jeżeli będą dwie doby, ten ser będzie w lodówce, też się nic nie stanie. I teraz tak, weźmiemy go sobie tutaj. Ja, ponieważ tam się zbierała woda, odlewałem to co jakiś czas, także co kilka godzin trzeba sprawdzić. Chyba będzie łatwiej, jak to się przetnie.
Dobra. O, i nasz serek wygląda tak. I teraz ten serek weźmiemy i przełożymy go do miski. On jest kremowy. Yy, możemy go stosować do smarowania, nadziewania papryczek, do dakos, do nadziewania pomidorów tych w oleju. No generalnie mm, bardzo dobry. Yy, możemy go wykorzystać jak zwykły serek. Można też uformować małe kuleczki i zalać na przykład to oliwą. I też sobie może to tak stać. No i tyle. Co zrobicie z serkiem, to już wasza sprawa. No dzięki, cześć.